Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.
Witajcie! Witajcie na zdrowym kanale ATVB. Ja mam na imię Artur, a naszym gościem dzisiaj jest Sławek Dąbkowski. Witam Cię, Sławku.
No witam serdecznie wszystkich.
Sławek jest naturoterapeutą, dyplomowanym, kocha przyrodę, interesuje się wszystkim, co nas otacza, ale ma to być coś naturalnego. Ma ogromną wiedzę, doświadczenie, prowadzi swój gabinet w Warszawie, przyjmuje, pomaga ludziom, przekazuje im wiedzę, ludzie zdrowieją i są zadowoleni. A w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o bursztynie, a bliżej o pudrze bursztynowym bałtyckim.
Myślę, że tak.
I na samym końcu nie pokazaliśmy pudru, bo nie pokazaliśmy. <laughs> Sławek, pokaż proszę produkt, który jest Twoim
Proszę bardzo, to jest opakowanie pudru, tu jest oczywiście instrukcja plus puszek do stosowania.
najlepszym produktem.
No i teraz jeśli chodzi o sam puderek, jest to tego typu opakowanie. W środku znajduje się puder wielkości cząsteczek od 0 do 0,42 mikrona. Sam puderek wygląda w ten sposób, proszę bardzo.
Jaki ładny. Kolor bursztynowy.
To jest kolor bursztynowy ze względu na to, że no, rozrobione cząsteczki, gdybyśmy je wzięli pod mikroskop, one są wszystkie przezroczyste, tak jak naturalny bursztyn. Natomiast no, w masie całkowitej mają kolor bursztynowy, zapach zresztą też bursztynowy, możesz sprawdzić.
No.
To jest produkt, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, bakteriobójczy, grzybobójczy, wirusobójczy. Produkt o unikalnych właściwościach wpływu na nasz organizm, stosowany praktycznie od niepamiętnych czasów, bo wręcz nawet są teksty źródłowe, które piszą o stosowaniu bursztynu 4000 lat przed naszą erą. Także bursztyn był znany i stosowany przez wiele pokoleń. W pewnym momencie jego prozdrowotne właściwości zostały jakby odsunięte na bok na rzecz właściwości, nazwijmy to jubilersko-dekoracyjnych. Natomiast jego właściwości prozdrowotne są unikalne. Zresztą powiem wam ciekawostkę, że bursztyn jest ojcem elektroniki. Bo jako pierwszy ładunek elektryczny został wytworzony właśnie z bursztynu, gdzie poznano, że w ogóle taki ładunek elektryczny istnieje. Stąd jego wcześniejsza nazwa, szczególnie w Grecji, była elektron, nie bursztyn, a elektron. Obecna nazwa bursztyn, czy też jantar, jest to już wytworzona nazwa później na rzecz bursztynu bałtyckiego, bo również w starożytności był znany bursztyn tak zwany sycylijski. W tej chwili on już praktycznie nie występuje, natomiast kiedyś w prehistorii był znany, dopiero potem weszły, nazwijmy to, importy bursztynu bałtyckiego. I ten bursztyn bałtycki jest, zresztą największe pokłady bursztynu występują tu w naszym rejonie, bursztynu bałtyckiego, i odznacza się on najwyższymi zdolnościami prozdrowotnymi, bo tylko bursztyn bałtycki zawiera do 8% naturalnego kwasu bursztynowego. Już bursztyny z innych źródeł, nawet europejskich, niestety mają tego kwasu bursztynowego znacząco mniej, jak również dużo chudszą gamę mikroelementów. A tutaj jeśli chodzi o prozdrowotne właściwości bursztynu, no to te mikroelementy mają gigantyczne oddziaływanie i gigantyczne możliwości wpływu na nasz organizm i dlatego też no, praktycznie zalecam stosowanie bursztynu na bazie tak doświadczeń własnych, jak i badań klinicznych do bardzo wielu możliwości, począwszy od gojenia ran, poprzez udrażnianie pracy zastawek żylnych we wszystkich organach, poprzez naładowywanie organizmu tak zwaną dobrą energią, bo przy pocieraniu o skórę pudrem bursztynowym, mało, że te drobinki są wchłaniane przez skórę, zresztą każdy może sobie zrobić eksperyment, po prostu potrzeć bursztyn, szczególnie na tą część ręki, przedramienia, Położyć, poczekać 10 minut i praktycznie nawet grubo położony bursztyn, jeszcze raz potem tylko już ręką przecieramy, ten bursztyn zostanie niemalże w 100% wchłonięty przez skórę. A jeżeli skóra wchłania, organizm wchłania biokompleks, to znaczy, że jest mu to potrzebne. Ale to, co zacząłem mówić, przy tym pocieraniu wydzielają się ujemne ładunki elektryczne. A ujemne ładunki elektryczne to jest nic innego jak ładunki dla naszego organizmu wypoczynku, ładunki zdrowia. I dlatego też ludzie zmęczeni, szczególnie ludzie pracujący dużo przy komputerach, w momencie, gdy nacierają sobie czoło, skronie, jak również można nacierać całą głowę, odzyskują praktycznie energię zdrowia, czyli po prostu zapewniają sobie prawdziwy wypoczynek, regenerację organizmu. Zresztą ciekawostka, że nawet sportowcy po długich biegach z dużą ilością kwasu bursztynowego, no przepraszam, kwasu mlekowego w mięśniach, w momencie, gdy pudrują wieczorem sobie nogi, rano te nogi są zupełnie wypoczęte i one są, nawet był taki eksperyment zrobiony przez nas, to już 3 lata temu, gdzie pielgrzymka z nie Międzyzdroje, a no zza Szczecina, szczecińska pielgrzymka idąca do Częstochowy, konkretnie prowadził ją doktor Sak i całą obsługę pielgrzymów robił pudrem bursztynowym. I efekty były wręcz zaskakujące, bo nawet ludzie wieczorem mający bąble na nogach, po napudrowaniu na grubo rano już nie mieli bąbli, szli wypoczętymi nogami dalej. Także puder bursztynowy ma bardzo dużo tych właściwości unikalnych i co ważne, że unikalnych w skali świata. W tej chwili świat zaczyna coraz bardziej doceniać, no bo i amerykańskie instytuty, które dużo krzyczą, bo tam wykryły te nowe składniki, ale medycyna Dalekiego Wschodu no, wykorzystuje puder bursztyn w bardzo wielu aspektach. No i oni generalnie stosują puder bursztynowy już od bardzo wielu lat. Zresztą Budda, słynny Budda, napisał i powiedział, że bursztyn to jest kamień szczęścia i zdrowia. I dla wyznawców buddyzmu jest to święty kamień i nawet według jednej z wierzeń jest powiedziane coś takiego, że jeżeli zwłoki zostaną przed kremacją posypane miażdżonym bursztynem, no to ta dusza szybciej się regeneruje i szybciej trafia do dobrobytu. Także tutaj, ale to we wszystkich kulturach starożytnych nawet bursztyn, no, w koronie Tutenchamona centralny, najbardziej cenny kamień to jest kawałek bursztynu bałtyckiego, otoczony diamentami i rubinami wokół, ale w środku jest bursztyn, jako najcenniejszy. Także
Sławek, to opakowanie jest takie i małe, i duże. Na ile to wystarcza?
To znaczy z tego, co mówią moje klientki, które używają, ja bardzo często zalecam, że zdrowotnie należy pudrować przede wszystkim od czubka brody do końca biustu.
Ile można się popudrować? Aha.
Czyli pudrować sobie szyję, zapewnić odpowiednią pracę tarczy.
Dekolt, tak?
Tak, bo widzisz, w urodzie kobiet jest jedna cecha. Twarz kobiety, no często stosują pudry, kremy i jest po prostu możliwość zamaskowania nawet jakichś rzeczy, nazwijmy to, no, wiekowych, niechcianych.
Niechcianych.
Natomiast szyja jest już częścią ciała, której się nie daje zamaskować. Ją tylko można albo rewitalizować, odmłodzić, albo będzie po prostu już zwiotczała. I tutaj puder bursztynowy robi gigantyczną robotę, bo z tego, co panie twierdzą, no to po 2-3 miesiącach stosowania szyje są do 10 lat młodsze, jak one twierdzą. Natomiast co do pudrowania piersi, no to jest kwestia bezpieczeństwa zdrowotnego przed nowotworem. To jest kwestia przede wszystkim bezpieczeństwa i zdrowia piersi.
Mhm.
No, jeszcze do tego i atrakcyjności, to jest zupełnie inny temat.
Tak. I na ile to wystarcza?
No i wtedy takie opakowanie, one twierdzą, że wystarcza na 2,5 do 3 miesięcy.
Aha.
On jest bardzo podzielny.
Mhm.
Natomiast mamy jeszcze opakowanie, które uzupełniające, bo mamy jeszcze takie opakowanie w aerozolu pompkę, nie wziąłem dzisiaj ze sobą, i mamy opakowanie uzupełniające, bo to jest 25 gram.
Mhm.
Ale mamy też w sprzedaży na prośbę klientów wprowadziliśmy opakowanie 100-gramowe celem uzupełnienia czy tego opakowania, czy też pompki. No i ekonomicznie jest to dużo bardziej korzystne, bo praktycznie za trzy, no niemalże równa cena trzech takich opakowań, a w dużym opakowaniu są 4 wagowo.
No tak.
Także jedno opakowanie, kupując duże opakowanie, jedno opakowanie jest gratis. Natomiast ludzie, którzy stosują szczególnie dla osób leżących, bo puder cudownie zabezpiecza i leczy odleżyny, znaczy leczy, no pomaga w regeneracji organizmu, zagojeniu się od ran odleżynowych, ale stosowane na bieżąco pozwala, zapewnia niepowstawanie odleżyn. I takie pudrowanie pleców, szczególnie dla osób leżących, jest niezastąpioną metodą właśnie tutaj, nazwijmy to, ratowania właściwej pracy organizmu. Także pod tym względem, jeśli chodzi o opakowania, to mówię, to opakowanie twierdzą, że na 2,5 do 3 miesięcy starcza. No i co jest bardzo ważne, bo to jest cholernie ważna sprawa, szczególnie dzisiaj, to jest kwestia zabezpieczenia właściwej pracy tarczycy. I co bardzo ważne, że puder działa tak na niedoczynność, jak nadczynność tarczycy. To tutaj on po prostu reguluje, bo to jest naturalny biokompleks.
Mhm.
A skąd go się pozyskuje? Oczywiście wiemy, że z Bałtyku i powiedziałeś w poprzednim odcinku, że mamy chyba 65
Tak. Tak. 65 gatunków, tak.
rodzajów, a to pozyskujesz z jednego rodzaju. I jak to się pozyskuje?
Nie, nie, nie.
To się zbiera i później segreguje, wiesz.
To znaczy generalnie na rynku można dostać partię bursztynu w określonych wielkościach. Im bursztyn jest większy, tym jest droższy. I teraz jeżeli my chcemy zrobić surowiec, no to kupujemy partię surowca. Następnie on przechodzi u nas 8 szczebli selekcji.
Mhm.
Wybierane są tylko te 15 gatunków praktycznie, z których robimy, bo tam jeszcze są 3 dobre gatunki, ale one są tak rzadkie, że na tonę może być jedna, dwie bryłki, więc to unikalne niemalże. Natomiast te 15 jest normalne. Wybieramy te 15 gatunków. Najpierw organoleptycznie są wybierane, potem są jeszcze przeglądane na kwestie inkluzji, no bo inkluzje nie są dopuszczalne, wszelkie zanieczyszczenia praktycznie odrzut, no, nie nadają się dla nas do przetwarzania i tylko z czystych kawałków bursztynu tworzony jest ten puder.
Mhm. I on jest miażdżony, tak?
No niestety, tak, on jest miażdżony w ten...
Mówiłeś, to są jakieś prasy, tak?
O nie, nie, on jest miażdżony w takich specjalnych młynach z użyciem kamieni półszlachetnych, żeby zwiększyć energetykę, a w temperaturze rzędu minus 80 stopni.
Mhm. Minus 80 stopni.
Tak, bo jeżeli byśmy próbowali bursztyn rozdrobnić w temperaturze normalnej, bursztyn się glejuje i on traci strukturę wielościanu.
No, żywica.
Tak, on traci strukturę wielościanu, a jak traci strukturę wielościanu, to traci swoje właściwości.
Tak.
Zresztą bursztyn szlifowany w porównaniu z naturalnym bursztynem traci ponad 80% swoich dobrych właściwości prozdrowotnych ze względu na to, że traci tą swoją strukturę. A tu każda ścianka tego wielościanu oddziaływuje prozdrowotnie, wytwarzając elektrony. Natomiast zeszlifowany bursztyn już nie wytwarza tego.
Mhm. Tak, nietuzinkowy bursztyn, nietuzinkowe właściwości i naprawdę szerokie spektrum, tak?
Zresztą pan Polakowski, profesor medycyny polskiego pochodzenia mieszkający w Rosji, powiedział mi jakieś takie bardzo fajne zdanie, w które w tej chwili bardzo, ja sam osobiście wierzę, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy kobiety zaczną zdejmować naszyjniki z szyi, prosząc o rozdrobnienie, żeby ratować swoje zdrowie.
Działania. Aż tak.
Tak, bo no, zasoby bursztynu nie są nieograniczone.
Mhm.
Myśmy to przeliczyli, więc praktycznie przy tych zasobach i dostępności bursztynu, które dzisiaj mamy, no możemy objąć opieką 400-500 tysięcy kobiet. Natomiast dalej zabraknie surowca.
Mhm.
To nie jest produkt praktycznie tak zwany bezkonieczny. On ma gdzieś swoją granicę dostępności surowca. Natomiast ja uważam, że jeżeli pomożemy i dla 500 tysięcy ludzi, to już też jest sukces. Natomiast to jest produkt, który jest po prostu surowcowo ograniczony.
Mhm.
A nie wprowadzimy surowca innego, no bo już nie będzie tych parametrów.
Na ile lat to jeszcze wystarczy, jak będzie surowiec?
To znaczy, jak będzie surowiec, no to przy wydobyciu na bieżąco, no to myślę, że no, nie ma jakiejś granicy określonej.
Nie ma.
Nie ma granicy określonej, na ile lat tego starczy. Natomiast ilościowo przy tym wydobyciu, przy tych możliwościach, jakie są, no mówię to z wielkim wyskokiem na te 500-600 tysięcy osób starczy, no bo po prostu surowiec jest ograniczony i dlatego on też drożeje znacząco.
Mhm.
Tym bardziej, że bursztyn, zgodnie z ustaleniami bodajże sprzed 2 lat, żebym tutaj mogę się mylić o rok w te czy w te, bursztyn z kamienia półszlachetnego został uznany za kamień szlachetny. To jest dzisiaj kamień szlachetny. I w momencie, gdy stał się kamieniem szlachetnym, po prostu pewne sejfy depozytowe zaczęły skupować bursztyn jako depozyt wartościowy.
No proszę, no proszę. To bardzo, bardzo ciekawe.
Także to są, no jeszcze w tej chwili prace amerykańskie, bicie piany wokół tego, że wynaleźli te kwasy pozwalające na walkę z bakteriami antybiotykoodpornymi. No wiadomo, że to jest, że po prostu popyt wzrośnie, bo no coraz więcej ludzi, no jeżeli na choroby związane z bakteriami antybiotykoodpornościowymi w samych Stanach Zjednoczonych rocznie umiera około od 35 do 40 tysięcy ludzi, no to już jak obrazuje skalę problemu, no to w skali świata trzeba to pomnożyć przez 10.
Mhm.
Natomiast stosowanie bursztynu pozwala uniknąć, po prostu zwalczyć te choroby.
Stosowanie jest przede wszystkim zewnętrzne, tak? Czyli na skórę.
Tak, tak. Na naszym poziomie my zalecamy stosowanie zewnętrzne z możliwością płukania jamy ustnej, czyszczenia zębów i tak dalej. Natomiast my oficjalnie nie zalecamy na dzień dzisiejszy stosowania wewnętrznego. Mówię, jesteśmy po badaniach Hamiltona, wszystko jest ok, ale jeszcze nie uzyskaliśmy żadnych certyfikatów do wprowadzenia na rynek suplementu do użytku wewnętrznego. Natomiast na Azja, Daleki Wschód jak najbardziej stosuje wewnętrznie i bardzo sobie chwali.
Mhm. Sławku, a takie coś jak na przykład poparzenia albo jakieś wykwity na skórze, czy to też stosuje się puder na to?
Albo rany otwarte na przykład, czy też pomagają?
Już odpowiadam. Jeśli chodzi o stosowanie na rany otwarte, jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Tak, bo on jest grzybobójczy, wirusobójczy, bakteriobójczy, a składniki zawarte w bursztynie przyspieszają procesy gojenia 5-7-krotnie. Także goi się dużo szybciej. Ja na sobie sprawdziłem, obciąłem opuszkę palca, zasypałem pudrem bursztynowym. Praktycznie po 28 godzinach pojawiła się już górka ziarniny na obciętym palcu, znaczy opuszce, gdzie teoretycznie powinna się pojawić po 5-7 dniach.
Mhm.
A po 28 godzinach już była górka ziarniny, także to się już zaczęło goić. Natomiast jeśli chodzi o oparzenia, tak jak najbardziej na oparzenia stosujemy puder, bo widzisz, puder ma tą cudowną właściwość, że szczególnie rany oparzeniowe, jeżeli oczywiście nastąpiło pęknięcie burchla, że był burchel, no to wtedy, jeżeli mamy takie rany, puder przede wszystkim wysusza.
Mhm.
Wysusza, goi. Ja prześlę ci to, dołączysz do programu zdjęcia konkretnie sparzonego uda, które było leczone pudrem bursztynowym.
Mhm.
I wyleczone zostało, było bardzo duże poparzenie, bo było wielkość poparzenia była gdzieś wielkości dwóch moich dłoni, także to potężne poparzenie. A wygoiło się idealnie. Jedyna rzecz, jaka pozostała, to tyle leciutko inne zabarwienie w tym miejscu, ale tak nie ma żadnych blizn, żadnych wzrostów, pięknie się wszystko wygoiło. Używając pudru bursztynowego.
No właśnie, a jeżeli ktoś ma blizny jakieś, to też bursztyn może pomóc?
Tak, przy stosowaniu bursztynu blizny łagodnieją, rozjaśniają się i przede wszystkim robią się miękkie, te twarde wzrosty.
Mhm.
Także jak najbardziej tam stosujemy puder bursztynowy. No oczywiście proces jest dłuższy, trwa jakiś czas, natomiast na pewno to wszystko złagodnieje, przede wszystkim staje się miękkie, te naciągnięcia, naprężenia przestaną istnieć. Co do zupełnego wygłaskania skóry, do wyrównania skóry, to tutaj nie gwarantuję, natomiast na pewno pomoże to w znaczący sposób zniwelować skutki silnych poparzeń.
Mhm. No tak, a zmarszczki? Zmarszczki, pajączki, nie wiem jak to kobiety nazywają.
Zmarszczki, pajączki u pani jak najbardziej, bo widzisz, poza wszystkimi cudownymi rzeczami, które są w bursztynie, bursztyn stymuluje produkcję kolagenu.
Mhm.
W związku z tym pajączki, zmarszczki odpuszczają, no to zresztą to, co mówiłem o szyi. Szyje naprawdę dostają się gładkie, odmładzają się w sposób wręcz nieprawdopodobny. Zresztą tu do tego można używać również tego, co prawda robimy go tylko na rynek amerykański, tego kremu Amber Magic. Ja myślę, że go zarejestrujemy w Polsce, ale jeszcze to trochę potrwa.
<coughs> Przepraszam.
Na zdrowie.
Dzięki.
<clears throat> Sławku, a czy w ogóle są jakieś przeciwwskazania? Czy istnieją w ogóle jakieś przeciwwskazania, że przy czymś nie wolno stosować pudru?
To znaczy do dzisiaj nie spotkaliśmy się z sytuacją przeciwwskazań w sensie takim, że
Jakieś uczulenie na przykład, czy coś takiego?
raczej takie sytuacje nie występowały, nie spotkaliśmy się z tym.
Nie.
Natomiast powiem Ci ciekawostkę, jesteśmy z pudrem praktycznie już piąty rok na rynku, 5 lat, nie mieliśmy jednej reklamacji.
<laughs>
Nie było takiej sytuacji, żeby ktoś reklamował jakość surowca czy coś takiego. Nie, nie. Takich sytuacji nie było. Zresztą staramy się w swojej pracy przede wszystkim stawiać na jakość. Przede wszystkim na jakość, bo tylko wysoką jakością możemy zapewnić odpowiednie działanie pudru, a z drugiej strony zadowolenie klienta. Bo nie oszukujmy się, to nie jest jakieś przedsięwzięcie, które przynosi milionowe zyski. To nie tu droga. Natomiast naprawdę dużą satysfakcję daje fakt, miałem chociażby taki przypadek klienta z Rzeszowa, gdzie chłopak z zakażeniem twarzy, gronkowcem złocistym, antybiotykoodpornym, przez 1,5 roku zaatakowano, miał całą twarz, szyję, młody chłopak 18-letni.
No kurde.
No po prostu wstydził się wyjść na ulicę, nie wychodził, już przestał do szkoły nawet chodzić, rodzice mieli tragedię. Objechali, jak tata jego mówił, ponad 20 gabinetów w całej Polsce, no i niestety nikt nie był im w stanie pomóc. Zastosowaliśmy puder bursztynowy, praktycznie atak wirusowy w sensie rozwoju następnych owrzodzeń został zahamowany w ciągu 2-3 tygodni, a do miesiąca to wszystko zaczęło się goić. Owszem, proces był długi, bo trwał prawie rok czasu, ale chłopak ma zupełnie prawie normalną twarz w tej chwili i normalnie funkcjonuje. Natomiast no, to był prawie wrzód na bliźnie, po wrzodzie, to tragedia była. A tylko puder mu pomógł, tylko pudrem uratowaliśmy mu twarz i szyję, bo chłopak był w sytuacji tragicznej. I takich sytuacji niestety jest bardzo dużo, bo dzisiaj mamy coraz więcej przypadków gronkowca złocistego, antybiotykoodpornego, na którego ni cholernie działa, no i jest problem.
No i jeszcze jest trądzik. Wiele, wiele osób młodych ma.
Trądziki, uczulenia, przyślę Ci konkretne zdjęcia, to dołączysz, jak można sobie trądzik wyprowadzić właśnie pod...
Wypudrować.
Tak, wypudrować pudrem bursztynowym. Jedyną rzeczą, z którą się trzeba liczyć przy pudrze, co może wystąpić, to może wystąpić takie przesuszanie skóry. Wówczas jeżeli ktoś ma Amber Magic, no to stosuje Amber Magic. Jeżeli nie ma, to stosujemy dowolny olejek celem lekkiego nawilżenia skóry.
Fajnie. Kochani, Sławek prowadzi swoją firmę, która się nazywa Biomenat i Sławek specjalnie dla Was zrobił rabat. Jest to fajny rabat, bo Sławek robi swoje promocje, ale rabat dla widzów ATVB jest dodatkowy, czyli promocje się sumują. Znajdziecie to na naszej stronie atvbe.pl w zakładce Studio Handlowe Sklepy, firma Biomenat, puder bursztynowy.
Strona internetowa www.biomenat.eu.
Tak, ale tam nie ma rabatu dla widzów.
Nie, nie, ale no tak, tu, no to wiedzą, że jest rabat, no to ma, w każdym razie, jeżeli, proszę bardzo, rabat jest, proszę z niego korzystać.
No to lepiej przejść tu, zobaczyć, że rabat to jest kod rabatowy jest chyba ATVB
No tak, oczywiście.
i wtedy warto skorzystać.
Jak najbardziej.
Dzięki, Sławku, za ten odcinek. Mamy uzupełnienie informacji o pudrze. Kochani, czytajcie Zdrowie bez leków, bo warto. Wiele ciekawych artykułów. Ania Furmaniuk, Zbyszek Nowak, Michał Mularczyk. Wspaniałe artykuły. A nawet Wam powiem, jak bardzo fajnie współpracujemy, bo tutaj jesteśmy. I powiem Wam tak, że Zdrowie bez leków prowadzi bardzo duży sklep. I od Zdrowia bez leków dla widzów ATVB jest rabat 7% w sklepie. Tyle w tym odcinku. Słoneczka, miłości, bądźcie szczęśliwi i uziemiajcie się. Niech te jony dodatnie schodzą z naszego organizmu bezpośrednio do ziemi, do trawki.
Też jest puder bursztynowy, można kupować na stronie Zdrowia Bez Leków, z tym, że bezpośrednio u nas przez stronę ATVB macie 10%, tam tylko 7%.
Tak jest. Pa, pa.
Do widzenia, wszystkiego dobrego.
Zdrowie bez leków. Dla widzów ATVB 7% rabatu. Kod rabatowy ATVB. Wszystkie sklepy z rabatami dla widzów ATVB są na stronie atvbe.pl w zakładce Studio Handlowe Sklepy. Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.